Witam w kolejnym filmie i w tym filmie pokażę Tobie, jak możesz wykorzystać narzędzie A I, o którym powiem za chwilę, do generowania profesjonalnych miniatur zaledwie kilkoma kliknięciami, co przyczyni się właśnie na Twoją sprzedaż oraz wyróżnienie się przed konkurencją. I możesz oczywiście, jeśli nie masz pomysłu na jakąś miniaturkę, to wykorzystać to narzędzie. Nie masz ilości dużej zdjęć, to też możesz na przykład z trzech czy tam z dwóch zdjęć zrobić taką profesjonalną miniaturkę tak naprawdę w dwie minuty. Także zapraszam do oglądania. Posłużę się przykładem na przykład tej danej aukcji. Chcę zrobić po prostu lepszą miniaturkę niż tutaj jest ta obecna. Mam do dyspozycji trzy zdjęcia z hurtowni i z katalogu. Takie same trzy w hurtowni i w katalogu załóżmy. I na podstawie tych trzech zdjęć chcę zrobić profesjonalną miniaturkę. Także zaczynamy. Przechodzę sobie do narzędzia, jakim jest Google V O trzy. Jest to wersja po prostu płatna, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie kosztuje, ale pierwszy miesiąc jest za darmo, także można sobie pokorzystać do woli tak naprawdę za darmo. I tutaj sobie klikam dodaj plik. Przesyłam trzy pliki, które pobrałem. No trochę więcej ich pobrałem, ale załóżmy na podstawie tych trzech zdjęć sobie zrobimy miniaturkę i piszemy po prostu prompta. Pisałem sobie prompta, stwórz miniaturkę do aukcji na Allegro profesjonalną, z bawiącym się, uśmiechniętym chłopcem. I tutaj właśnie generuje nam się ta właśnie miniaturka. Też najlepiej pisać jest tutaj po angielsku, wtedy łatwiej nas rozumie te narzędzie. Także możecie sobie po prostu przetłumaczyć ewentualnie to, co napisaliście po polsku na angielski i wpisać tutaj tego prompta lub po prostu napisać do czata G P T, żeby po angielsku Wam napisał takiego prompta i wtedy właśnie dokładniej Wam to wszystko wytłumaczy ten czat G P T, dzięki czemu miniaturka będzie znacznie lepsza. No i tutaj na początku zrobił nam coś takiego. Ogólnie fajnie, ale zapomniałem dodać z mojej winy, żeby nie było napisów też dokładnie, bo to sam jak widzisz nie są jeszcze czytelne w tym narzędziu, ale jak sam widzisz, miniaturka i tak prezentuje się pięknie, tylko zapomniałem dodać, jak powiedziałem, żeby było białe tło. Teraz to napiszę. I udało mi się jeszcze po dwóch promptach, żeby usunął te białe tło i tekst, zrobić właśnie taką profesjonalną miniaturkę. Teraz sobie porównaj, jak miniaturka tego sprzedawcy wygląda, a jak wygląda nasza, jaka jest profesjonalna, wzbudza też emocje i po prostu jest no nie do opisania, jak bardzo fajnie przedstawia ten produkt. Także tak to właśnie się przedstawia. W kilka sekund tak naprawdę można zrobić profesjonalną miniaturkę. Myślę, że nawet lepszą niż nie jeden specjalista by to po prostu sam robił i oczywiście byśmy płacili mu znacznie więcej za to, tak, za każdą miniaturkę. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Cię zainspirował i dzięki za uwagę i do usłyszenia.